Tata ma dziewięćdziesiąt jeden lat i, i to jest po prostu...
Ale ciągle nie przeczytał żadnej książki?
No nie, nie, ale nie musi. Tata przeczytał dwie książki o malarstwie, ale o malarz- malowaniu pokojowym oczywiście.
A okej.
A, czyli taki praktyczny.
Ja myślałem, że taki dość...
Malarstwie pokojowym. Tak, i o murarstwie, bo to są dwa jego zawody.
No tak, żeby ta, ta, ta farba się trzymała.
Tak, ale tata jest postacią z Hrabala, ma swoją filozofię, ma swoje powiedzenia i
Ty kiedyś powiedziałeś, nawet nie wiem, czy nie u nas w niuansie, że tata ma jakąś czułość wobec świata.
nieprawdopodobną po prostu, nieprawdopodobną.
Mm.
On z tym światem się zaprzyjaźnia, to rozdawanie... Przyjechali rodzice do Warszawy, bo sprowadziłem ich, jak byli po sześć, tak po sześćdziesiątce i tata zaczął chodzić po Warszawie, zwłaszcza po Powiślu i rozdawać przy, cukierki na przystankach, żeby się zaprzyjaźniać, bo, on, bo to Powiśle jest jak Złotoryja po prostu.
Słodkie.
No i
A to dziwne, że ja, przecież byliśmy sąsiadami prawie okno w okno, nigdy na tatę nie wpadłem.
a widzisz, bo ty tak, wiesz co, ja cię ostatnio widziałem ze trzy razy i ty nie rozglądasz się na boki.
Mm. Bo ja, ja wiesz, że ja, ja dziczeję trochę, jak wychodzę.
Ja wiem.
Tak, tak, tak.
Dziczejesz, bo ludzie cię zaczepiają, ja wiem. I taki, ile razy ja cię nie, nie zagadałem nawet, bo tak szedłeś w ło. Chyba że tam do tej garmażerki wejdziesz, co ja. No.
Tak, pyszna ta u tej pani garmażerka.
O!
<laughs> Kołduny.
I sałatki, sałatka warzywna się poprawiła.
Oj, tak. Piotruś.
Insta... Ja jeszcze wrócę do tego Instagrama, bo te twoje posty,
Ale o czym żeśmy rozmawiali? No dobrze. Bo jakiś miałeś top powiedzieć, jakiś top tam czegoś z Instagrama, coś, jakieś zdania.
moich osobistych, subiektywnych topów, mój osobisty top twoich postów.
Aha. Tak mnie, przepraszam, boli mnie tak tutaj, słuchajcie, tutaj mnie tak boli, tak strasznie mnie boli.
No to...
Wiecie dlaczego?
Nie.
Bo ja piszę tylko tak.
A, okej.
Tylko tak piszę.
Jednym palcem.
Lewą ręką, jed, jednym palcem, bardzo szybko jednym palcem
Mm.
Mhm.
i po prostu ten ból jest okropny tutaj.
Cieszę się, że się z nami podzieliłeś. Jest ci lepiej?
Tak.
No.
Dobrze.
WojewódzkiKędzierski.